Porcelanę postawimy w honorowym miejscu. Dobra. Porcelana stoi. Co dalej? Będzie trochę ciemno pewnie, ale trudno. Plastik. Deseczki. Przewód, przypuszczam, że antenowy. Mi się coś wydaje, że antenowy. Nie myliłem się. Zobaczymy, czy da radę z tego odzyskać. O! Na zewnątrz zaraz będziemy segregować. Nie. Pojemniczek. Do plastiku. O! O, tutaj leżą śmieci. Tak, można powiedzieć z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych jeszcze. Będzie ciekawe, co jeszcze te pokłady odkryją przed nami. Szkło, szkło, szkło. Puszka do puszek. Szkiełko do szkiełka. O, nie odkręcę. Ech, dobra. I do szkiełka. No, no, nie mam zamiaru dzisiaj wszystkiego tu posprzątać, ale ziarnko do ziarnka. Czajniczek. Do odzysku. O, kolejne buty. Jest jakieś krzesełko chyba dla dziecka. Kolejne tekstylia. A jest kolejne. Jest. Chyba fotelik dla lalki. Plastik. A to do tekstyliów od razu. To do plastiku. Worek. Worek. Bez worka ani rusz. Żółty worek na tworzywa sztuczne.
Tworzywa sztuczne do tworzyw sztucznych. To sobie zostawiam. Co tu mamy? Tworzywa sztuczne. Miska popękana. Wanienka dla lalek. No, raczej się lalkami już nie bawię. Kolejne tworzywo sztuczne. Ale takie może też sobie zostawię. Miska niestety popękana. Żeby nam się zmieściła. Zbieramy, żeby... Okej. Okej. Telefon też. Dobra. Tu mamy worek na papiery. Szukamy dalej. Stara torba w klockach. No dobra. To jest piękna miednica. O, coś jest napisane. Cicho, cicho. czterdzieści pięć centymetrów. Gatunek pierwszy, cena trzydzieści sześć złotych. No dobra, to tu pójdzie złomik. Kolejna wanna, tym razem trochę większa. A, współczesna chyba. Dobra. Do plastiku. Dobra, przebijamy się dalej. Piękna pucha. Stalowa.
Parte. Wyjdziesz czy nie wyjdziesz? Wyszłaś. O, ale tego tu syfu jest. Jest. Antena satelitarna. W komplecie do przewodu. Tak. O matko. Niesamowicie. Leżaczek. Wiekowy. A tu patrzcie. Jaki czad. Jaki czad tu widzę. Rura. Jaki czad. Ale sanie. No wyłaźcie. Jakie sanie. Szkoda, że śnieg ostatnio nie pada w ogóle. Zobaczcie. Jakie sanie. Aż i wytacham. Patrzcie. Chyba trzyosobowe. Spójrzcie. Widać, że deseczki ktoś nabijał. Już świeże chociaż. Jakie sanie. Nie no. Sanie czad. Tu. Pająk. Trochę spleśniały. Ale czadzik. Nie. Wiecie co wam powiem, że te sanie to chyba warte są odnowienia, co? Jak myślicie? Ja myślę, że Dariusz by się tymi saniami może i zajął. Bo są naprawdę świetne. Zobaczcie. Ale czad. Tego się nie spodziewałem tutaj. Nie no, sanie chyba chyba pójdą do odnowienia. Wybaczcie, ale jest rzeźko, zimno.
Dobra, z tym powalczymy później. To stalowe. Ale sanie czadowe są. Nie, sanie pojadą do Darka. Z kanału Recykling i Renowacja u Darka. I on je odnowi. Zrobimy z nich coś. No dobra, walczymy dalej. No. O, to chyba reszta półki od głośników. Drewienko. I na zewnątrz. I drewienko. Kolejny wór. Spakowany, nie, nieposegregowany. O, ma. Wyciągnę to na zewnątrz. Dobra. Słyszę tam szkło. O, jakiś... Co to jest? Co to jest? Papier, papier, papier. Tu mamy papier. Tu mamy jakieś tekstylia. O, przyjemnie, ale chłodno. Dobrze, że wiatr nie wieje. Uwielbiam takie wykopki ze starych garaży. Garaże i stare piwnice to kopalnia. Tekstylia do tekstyliów. Okej. Dobra. Ja to ten worek posegreguję i włączę się, jak znajdę może jakiś skarb. Zobaczcie, co znalazłem. Muzyczne lato dziewięćdziesiąt osiem. Zielona orężadówka. Wiekowa. Ktoś zbiera? Na razie na bok. A tu znalazłem takie zawiniątko. Jestem ciekawy, co w nim jest. Ha! Licznik energii elektrycznej. Ciekawe. Pewnie trochę ciemno, ale są kolejne fanty ciekawe.
Zobaczcie. Co to jest? To jest chyba przepływowy ogrzewacz wody. Tak mi się wydaje. A E K Thermofix. No proszę. Się, się chyba wodę wlewało. Bo on tutaj nie ma. O. No, ciekawe, ciekawe. Dobra. Co tu mamy dalej? O, kolejny boombox. Ile śmieci. O, gwintowniczek. Chyba szóstka. O, to ciekawe. No, zabieramy. No, jakiś, jakaś łapka, żabka. Mała. Korodowana. Zabieramy. A tu mamy... O, proszę bardzo. Będzie co odzyskiwać. No proszę. Na boczek. O. I najlepsze. Patrzcie to. Irena. P N siedem trzy. Nawet. No proszę. Irenkę też zabierzemy. Dobra. Reszta śmieci. O, jakie piękne szufladki ze starej lodówki. Zasilą mój warsztat. Po co kupować pojemniki na pierdoły, jak można odzyskać. Zabieramy. No, powiem wam, że ukrywają się jakieś skarby. Zobaczcie. Tutaj pajęczyna. Jakaś saszetka ciężka. A tu? Mm. Jakieś stare, zardzewiałe śruby. Czekajcie, trochę podniosę. Chyba od szafek.
Jakieś bolce. Nie wiem, czy to od zawiasów. Tak by wypadało. O, takie kosze pamiętacie? O, takie w szkołach kiedyś stały, pamiętam. Dobra, ten złom cały tu. O, ile gwoździ. Do śmieci. Okej. Proszę bardzo. Od kuchenki. O, stara piła. Chyba brzeszczot, nie? Dobrze, wszystko pojedzie do kupy. No proszę bardzo. Jakieś zawory. Tu jest mosiądz do odzysku. Zobaczymy. Jakieś pręty. A to przecinaczek taki zrobiony. O. Dobra. A G D R T V. Bardziej A G D. Proszę, kielnia. Do przegrzebywania. Masakra. O! Ale twa. Zobaczcie. To są wieszaki do sufitów podwieszane. Podwieszanych. No, ale trochę skorodowały. No proszę bardzo. Ale część dobra. O, a tu następna paka. O, w mordę. Masakra. Ile to waży? Dobra. To damy do drugiej skrzyneczki. Dobra, na razie tu. Zobaczymy, co z tym zrobi. Dobra, nurkujemy dalej. O, tu muszę iść po wiaderko. Stare bezpieczniki.
Odzyskanie mosiądz pewnie. No to co? Płyn do lutowania. Gotowy. Okej. Coś jeszcze? Jakiś złom. Od drzwi. No i dobra. Proszę. A G D. O, ale tu jest ciemno. No dobra. Zobaczymy, co będzie dalej. Chociaż powiem wam, że już mam dość. Przegrzewałem tylko kawałek, a nie wiem, jak ja to w osę zmieszczę. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej.